Witam wszystkich widzów w wiadomościach I N V z dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przypominam, że treści prezentowane w tym filmie nie mają charakteru porady inwestycyjnej, wyrażają jedynie poglądy autora. Rozpocznijmy od spojrzenia na wykres ceny najbardziej gorącego aktywa w ostatnim czasie, a na kanale I N V kropka net od początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego złoto, bo o nim mowa, traktuję jako najlepszą, najpewniejszą inwestycję. Z nostalgią wracam do filmów, które prezentowałem na kanale nie aż tak dawno, bo około rok temu. Wtedy cena dwa i pół tysiąca dolarów czy też dziesięć tysięcy złotych za uncję wydawały się poziomami mało realnymi. Dziś, rok później, można powiedzieć, że poziomy wtedy pokazywane jako docelowe wydają się bardzo tanie i gdyby złoto wróciło do takich cen, no myślę, że dzisiaj kupujących byłoby bardzo dużo, traktując te ceny jako bardzo okazyjne. Ale wróćmy do teraźniejszości, luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku i cena złota spot wynosi dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt jeden dolarów za uncję. Wczoraj złoto zamknęło tygodniowe notowania, zyskując w ciągu tygodnia dwa i dwie dziesiąte procent i jest to już szósty z rzędu tydzień wzrostowy dla złota. Proszę zauważyć, że wzrosty te są realizowane przy wzrastających wolumenach, a wolumen z mijającego tygodnia jest jednym z większych od bardzo już długiego czasu, od blisko roku. Złoto w mijającym tygodniu osiąga kolejne poziomy A T H, przebijając kolejne linie oporu i zdecydowanie idzie do góry. Biorąc pod uwagę analizę techniczną, kurs złota znajduje się w tym zaznaczonym na żółto kanale wzrostowym, czyli można by powiedzieć na wprost, że w okresie najbliższych dwóch, maksymalnie trzech tygodni złoto powinno osiągnąć pułap trzech tysięcy dolarów za uncję. Przez ostatni rok byłem gorącym zwolennikiem dynamicznego wzrostu cen złota. Jednocześnie w filmach zdecydowanie krytykowałem tych, którzy twierdzili, że już za chwilę trend się odwróci, że będziemy mieli pikowanie w dół.
I faktycznie na kursie złota przez ponad rok nie mieliśmy głębszej korekty. Czy uważam, że i tym razem kurs będzie dynamicznie szedł do góry, zwłaszcza że na to wskazywałaby analiza techniczna i coraz lepszy sentyment na rynku do złota? Jak najbardziej tak. W długim terminie, powiedzmy kilkuletnim, uważam, że złoto osiągnie jeszcze dużo wyższe poziomy cenowe. Złoto w tej chwili znalazło się już na zupełnie innym etapie. Coraz częściej mówi się o wejściu w głębszy kryzys fiskalny oraz pojawiają się głosy, że złoto i jego rewaluacja może być rozważana jako jedna z opcji do wyjścia między innymi Stanów Zjednoczonych z kryzysu zadłużeniowego. Niemniej jednak uważam, że w najbliższym czasie dominującym elementem na rynkach kapitałowych, który będzie coraz bardziej widoczny, będzie ograniczona płynność. Brak płynności będzie coraz bardziej widoczny i dotknie również cenę złota. Osoby, które chciałyby więcej dowiedzieć się na temat problemów z płynnością, jakie nas czekają wkrótce, odsyłam do filmu Wiadomości I N V, jaki opublikowałem dwudziestego piątego stycznia. A o tym, że dolarów jest zwyczajnie zbyt mało na rynku w stosunku do zapotrzebowania na niego, pokazuje cena. Dolar cały czas utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie i niewiele wskazuje na to, że będzie spadał. Indeks D X Y w mijającym tygodniu spadek o ledwie zero przecinek cztery procent. Rentowności amerykańskich obligacji delikatnie w dół, zarówno dziesięciolatki, trzydziestolatki też delikatnie w dół krzywa rentowności, czyli relacja rentowności trzydziestoletnich do dziesięcioletnich. Jak podaje Investing kropka com, prezes DeVere Group, jednej z największych światowych firm doradczych zarządzania aktywami, przedstawił obawy dotyczące potencjalnego załamania rynku obligacji w Stanach Zjednoczonych do połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ostrzeżenie zostało przedstawione przez Nigela Greena, DeVere Group, w związku z proponowaną przez Trumpa redukcją podatków w wysokości dziewięciu i pół bilionów dolarów. Wprowadzenie takich redukcji podatkowych spowoduje potencjalny kryzys fiskalny w Stanach Zjednoczonych na olbrzymią skalę. Wprowadzenie taryf celnych jest ogólnie widziane jako sposób na sfinansowanie cięć podatkowych. Natomiast nawet dwudziestoprocentowe taryfy celne na cały import oraz sześćdziesięcioprocentowe cła na chińskie produkty są w stanie wygenerować jedynie cztery i pół biliona dolarów. Według Greena ten wzrastający deficyt fiskalny spowoduje znaczącą wyprzedaż na rynku obligacji. Jeśli deficyt będzie rósł, inwestorzy będą wymagać znacząco wyższych odsetek, aby zrównoważyć ryzyko, a to równocześnie zwiększa koszty pożyczkowe. Green ostrzegł, że proponowane redukcje podatkowe bez realnego mechanizmu finansowania mogą doprowadzić do kryzysu na pełną skalę, a potencjalny bunt na rynku obligacji będzie miał swoje oddziaływanie nie tylko na Stany Zjednoczone, ale także spowoduje globalną niestabilność. Green nawiązuje tu do kryzysu w Wielkiej Brytanii z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zachęca inwestorów do przygotowania się na zwiększoną zmienność, naciskając na potrzebę defensywnych aktywów, strategicznej dywersyfikacji oraz strategii zabezpieczających. Kończy swoją wypowiedź stwierdzeniem, że jeśli rynek długu straci zaufanie do amerykańskiej fiskalnej wiarygodności, konsekwencje będą miały historyczny charakter. Aby nie dopuścić do opisywanego potencjalnego kryzysu, myślę, że administracja amerykańska będzie chciała sięgnąć po środki zgromadzone w akcjach, aby przepłynęły one do rynku obligacji, finansując potrzeby pożyczkowe Stanów Zjednoczonych. Aby ten mechanizm uruchomić, potrzebne jest w zasadzie tylko jedno: spowolnienie w amerykańskiej gospodarce i niekorzystne dane, między innymi z rynku pracy. Nie wiemy dokładnie, w jakim stanie jest amerykańska gospodarka, ale być może już od pewnego czasu była sztucznie pompowana. Do tego redukcje zatrudnienia w administracji rządowej myślę, że mogą doprowadzić do sytuacji, w której pojawią się dane negatywne i mechanizm, o którym mówię już od dłuższego czasu, zacznie się materializować, a jest on bardzo negatywny dla rynku akcji. Jeśli ten film Ci się podoba, kliknij łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Kanał stawia Ciebie na pierwszym miejscu oraz niezależność przekazu, dlatego subskrypcje są bardzo ważne.
i kluczowe dla rozwoju tego kanału. Mijający tydzień nie obfitował w zbyt wiele istotnych danych z amerykańskiej gospodarki. Te najistotniejsze to dane odnośnie P M I, które okazały się lepsze od oczekiwań. Nastroje zgodnie z tymi danymi delikatnie się poprawiły w styczniu. Natomiast pojawił się zestaw danych z rynku pracy i raczej są to dane gorsze od oczekiwań, przede wszystkim tak zwane non-farm payrolls za styczeń, wzrost tylko sto czterdzieści trzy tysiące, to jest poniżej oczekiwań i znacznie poniżej danych za grudzień. Za to dosyć zaskakująco obniżyła się stopa bezrobocia do czterech procent. Jeśli chodzi o najważniejsze indeksy giełdowe, indeksy giełd amerykańskich, to jeszcze na początku tygodnia entuzjazm wywołała informacja, że cła na towary z Meksyku i Kanady zostają zawieszone na miesiąc. No ale ten entuzjazm był dosyć krótkotrwały. W sumie za cały tydzień indeks S and P spadł o dwadzieścia cztery setne procent, indeks Nasdaq praktycznie bez zmian, Dow Jones spadek o pół procent. Z tego, co słyszę na innych kanałach YouTube, na blogach finansowych, generalnie, nie wiem, czy też jest takie wasze odczucie, ale mamy do czynienia cały czas z pełnym entuzjazmem, w wielu przypadkach z nastawieniem, że lokowanie pieniędzy na rynku akcyjnym, zwłaszcza amerykańskim, no to jest po prostu gwarancja zysku. On zawsze idzie tylko do góry. Jak jest jakaś drobna korekta, to należy ją wykorzystać na zakupy. No powiem szczerze, jestem naprawdę zdziwiony tego typu podejściem, dlatego że ja uważam, że te rynki naprawdę już nie mają z czego rosnąć. Jedynie bazują na tym właśnie w mojej ocenie kompletnie nieuzasadnionym entuzjazmie. Natomiast w rzeczywistości mamy po pierwsze coraz większe problemy płynnościowe na rynku, po drugie firmom amerykańskim, tym największym, które odpowiadają przede wszystkim za te ostatnie dynamiczne wzrosty, rośnie coraz większa konkurencja. Na horyzoncie mamy coraz więcej ryzyk związanych z wprowadzeniem ceł, związanych z potrzebą zrobienia czegoś z długiem amerykańskim i rosnącymi kosztami odsetkowymi. No ja osobiście powodów do entuzjazmu nie widzę i Dwa tygodnie temu przedstawiłem tutaj taką tezę, że poziom, który osiągnęły indeksy dwa tygodnie temu, dokładnie jeśli chodzi o indeks S and P na tym poziomie około sześć tysięcy sto czternaście, to jest już maksimum, co w obecnym okresie ten indeks osiągnął. Nie mówię, że będzie od razu jakiś krach, chociaż różnie się może zdarzyć, ale paliwo do wzrostów w mojej ocenie jest już wyczerpane. Takim świetnym wskaźnikiem płynności na rynku są kryptowaluty, przede wszystkim Bitcoin. No i Bitcoin w ostatnim czasie wyraźnie stracił siły wzrostowe. Obecnie na poziomie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta dolarów. Jak podaje Yahoo Finance za agencją Bloomberg, wstrząs DeepSeek uruchomił wzrostowe nastawienie do tanich chińskich akcji z sektora technologicznego. W artykule czytamy, że ostatnie informacje z sektora sztucznej inteligencji, między innymi dotyczące modelu przedstawionego przez startup DeepSeek, uruchomiło falę optymizmu w stronę chińskich spółek technologicznych, co spowodowało wejście tego sektora w strefę rynku wzrostowego. Na ekranie mamy wykres Hang Seng Tech Index. Model sztucznej inteligencji DeepSeek został okrzyknięty jako zmieniający zasady gry dla sektora technologicznego, zwracając uwagę na narodowe możliwości innowacyjne w tym zakresie Chin. To także uruchomiło szerszą rewaluację chińskich akcji znajdujących się na niskich poziomach. Sektor chińskich firm technologicznych był ignorowany przez inwestorów, ale pojawiło się kilka jasnych punktów. Ostatnie oświadczenie firmy DeepSeek jest przypomnieniem, że polityka przemysłowa pchnęła wiele sektorów chińskich w stronę statusu światowego poziomu. Warto zauważyć, że model DeepSeek został opracowany za ułamek kosztów, jakie rywale ponieśli, aby rozwinąć ich produkty. Deutsche Bank twierdzi, że kapitał zacznie płynąć w stronę chińskich akcji już wkrótce. Jako że rynek chiński jest tani, Hang Seng Tech Index jest wyceniany na siedemnaście razy w relacji do przyszłych zysków w porównaniu z dwudziestosiedmiokrotnymi wycenami, jakie występują na rynku Nasdaq. Jednak strategzy Morgan Stanley studzą optymizm, zwracając uwagę na inne zagrożenia jak taryfy celne czy ograniczenia w sprzedaży zaawansowanych chipów. Pomimo ostatniego wzrostu Hang Seng Tech Index jest o pięćdziesiąt procent niżej wyceniany od najwyższego punktu, jaki osiągnął w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a zagraniczne fundusze przeniosły z chińskich akcji dwa i cztery miliardy dolarów w styczniu, choć było to mniej niż w poprzednich miesiącach. Jak na dłoni widzimy tutaj ostrą walkę pomiędzy mocarstwami o przyciągnięcie kapitału na swoje rynki. W tej chwili olbrzymie jego ilości zostały skomasowane na amerykańskim rynku akcji, zwłaszcza spółek technologicznych. No i pytanie teraz, w którą stronę ten kapitał będzie się przemieszczał. Oczywiście Stany Zjednoczone nie chcą tego kapitału wypuścić od siebie, no a Chiny będą robić różne działania, aby ten kapitał przyciągnąć do siebie, bo potrzebują go bardzo. Temat wojny handlowo-finansowej pomiędzy dwiema największymi potęgami światowymi, Chinami i Stanami Zjednoczonymi, omówiłem bardziej szczegółowo w filmie, który został opublikowany w ubiegłą środę. Osoby, które jeszcze go nie oglądnęły, serdecznie do tego zachęcam i polecam ten film. Link do filmu w górnym rogu. Pamiętajmy, że zrozumienie tego, o co toczy się wojna, jakie mogą być konsekwencje tych rozgrywek, zrozumienie tego jest kluczem do dobrego inwestowania, do skutecznego zarządzania własnym majątkiem. Dlatego zachęcam, aby z tymi tematami się zaznajamiać, aby wyrabiać sobie własne zdanie na ten temat, bo to pozwoli na skuteczne inwestowanie. I mam nadzieję, że kanał I N V net już teraz jest i będzie dla Was jednym z głównych źródeł, albo nawet głównym źródłem wiarygodnej informacji. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za komentarze, które pojawiają się pod filmami na kanale I N V net. Jestem pod wrażeniem poziomu tych komentarzy. Poruszacie bardzo wiele ciekawych wątków, które stanowią uzupełnienie dla filmu, a także zwracają uwagę na wątki, które w filmach się nie pojawiły.
Dziękując, zachęcam do pisania komentarzy, własnych opinii i przemyśleń. Macie bardzo dużo różnych doświadczeń w różnych aspektach inwestowania, rynków kapitałowych. Zachęcam, napiszcie to, co czasami Wam się może wydawać jako coś mało istotne, może dość oczywiste, innym może otworzyć oczy, innym może otworzyć oczy i być dla nich bardzo wartościowe. Dlatego zachęcam do dzielenia się wiedzą w komentarzach pod filmami. Jeżeli ktoś chciałby się skontaktować bezpośrednio, to proszę napisać maila na adres znajdujący się na ekranie. Na fali entuzjazmu związanego z firmami technologicznymi w mijającym tygodniu indeks chińskich spółek Hang Seng wzrósł dość znacząco o cztery i pół procent. W tym tygodniu natomiast nie pojawiły się żadne dane, które nastrajałyby optymistycznie do chińskiej gospodarki. Dane odnośnie P M I raczej negatywne. Czekamy na dane odnośnie inflacji C P I i P P I, które będą opublikowane jeszcze dzisiaj. Rentowności chińskich obligacji na historycznie najniższych poziomach. Również w tym tygodniu spadek rentowności o dwa przecinek cztery procent. To pokazuje, że marazm i deflacyjne otoczenie cały czas się pogłębia. Przedstawiam Wam teraz garść danych, jakie zostały opublikowane w tym tygodniu z gospodarki europejskiej. Generalnie mają one charakter mieszany. Wart, wart zauważenia jest zdecydowany spadek produkcji przemysłowej w Niemczech w grudniu o dwa i cztery dziesiąte procent, natomiast, natomiast zaskakujący wzrost pojawił się w zamówieniach w niemieckich fabrykach. Trudno powiedzieć, czy jest to jakaś oznaka ożywienia, czy też ma jednorazowy charakter. Najważniejsze europejskie indeksy, indeks DAX w tym tygodniu praktycznie bez zmian, indeks francuskiej giełdy C A C delikatny wzrost zero przecinek cztery dziesiąte procent. To był bardzo dobry tydzień nie tylko dla złota, ale również dla srebra. Wzrost o półtora procent. Natomiast jeżeli rynek akcji zacznie schodzić w dół, jeśli pojawi się więcej negatywnych informacji z gospodarki amerykańskiej, no to srebro również będzie szło w dół. Platyna odreagowała część swoich dynamicznych wzrostów z poprzedniego tygodnia. Wzrosty były na poziomie siedem przecinek cztery dziesiąte procent.
A w tym tygodniu platyna spadła, ale tylko o dwa i dwie dziesiąte procent. Bardziej zdecydowanie spadł pallad cztery i cztery dziesiąte procent w dół. Jeśli chodzi o ropę naftową, to ten tydzień nie był zbyt udany. Jest to już trzeci z rzędu tydzień spadkowy, tym razem spadek o dwa i jedna dziesiąta procent. No i myślę, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni, może już w przyszłym tygodniu, po raz kolejny ropa będzie testować poziom sześćdziesiąt siedem dolarów. No i myślę, że tym razem już ten poziom wsparcia zostanie przebity. No i otworzy to drogę do dynamicznego spadku, nawet do poziomu poniżej pięćdziesięciu dolarów. Gaz ziemny w tym tygodniu odreagował na niewielką część spadków z wcześniejszego tygodnia. Negatywny sentyment na rynku surowców energetycznych jest tu dość wyraźnie widoczny, ponieważ jeśli chodzi o poziom zapasów, to w Stanach Zjednoczonych ten poziom jest poniżej pięcioletniej średniej. Natomiast dodatkowo chciałem Wam pokazać cenę gazu T T F, czyli, czyli cenę gazu w hubie w Amsterdamie. Jest to taki benchmark cenowy gazu w Europie. I proszę zauważyć, że pomimo bardzo łagodnej, ciepłej zimy ceny są dość wysokie, przebijają już poziom z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pomimo zapewnień władz o całkowitym bezpieczeństwie energetycznym, no to pozostaje tylko zadać pytanie, co by się działo, jeśli pojawiłyby się mrozy i zapotrzebowanie na gaz znacząco by wzrosło. Z istotnych wydarzeń na rynku surowcowym warto odnotować bardzo dynamiczny i duży wzrost, wzrost ceny miedzi w tym tygodniu, wzrost o siedem i dwie dziesiąte procent. I jeszcze spojrzenie na Polskę. Jeśli chodzi o dane gospodarcze, nie pojawiło się nic istotnego. Z wydarzeń warto odnotować posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, która nie zmieniła stóp procentowych. Pozosta- główna stopa procentowa pozostaje na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procent. Świetnie sobie radzi polska giełda. W tym tygodniu wzrost o dwa i dwie dziesiąte procent. Jest to już czwarty z rzędu wzrostowy tydzień na polskiej giełdzie. Jeśli chodzi o rynek walutowy, to złotówka w relacji do dolara w tym tygodniu praktycznie się nie zmieniła. Natomiast w relacji do euro mamy kolejny tydzień z umocnieniem złotówki, tym razem o cztery dziesiąte procent. No i euro kosztuje już poniżej cztery dwadzieścia. Na korzyść złotówki na pewno działa fakt, że bank centralny jest niezależny od rządu i prowadzi własną politykę, nie ulega naciskom władz, między innymi w sprawie obniżek stóp procentowych. No a druga sprawa, która faktycznie jest godna pochwały, to decyzja Narodowego Banku Polskiego i prezesa Glapińskiego o systematycznym dokupywaniu złota już od jakiegoś czasu, co dzisiaj możemy jasno powiedzieć było decyzją wręcz genialną. Nawiasem mówiąc, działania te były dokładnie zbieżne z tym, co prezentuję na kanale I N V net. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego, pozytywnego przyszłego tygodnia, choć może to być dość trudny tydzień na rynkach finansowych. Jeżeli będzie się działo coś istotnego, będę Was o tym informował. Pozdrawiam serdecznie, Paweł.